Czołem myślącym.
Chwała frontowcom.
Mamy drugą połowę listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Cofniemy się dzisiaj o rok wstecz do podobnego okresu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i powiemy o granicy grabieży, takiej narodowej polskiej grabieży, czyli obecnej granicy Rzeczpospolitej Polskiej i Ukrainy. Ale zanim do tego przejdziemy, to sytuację opiszę z pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Jest taka scena i, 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 i taki, taka część tego utworu, gdzie Maciej Dobrzyński, zwany Kurkiem na kościele, a dlatego, że wszystkie prądy polityczne wiedział kiedy i potrafił zrozumieć, gdy nasi zrobili nieopatrznie i bez żadnego planu, bez strategii, zajazd na dwór Soplicy, widząc tam sobie wyimigrowanego wroga przez nich, to jak już jegry moskiewskie ich tam związały, deszczyk pada, Maciej na nich przejeżdża, patrzy i mówi w ten sposób, krzyczy do nich: głupi, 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 na kim się zmęło, na tym się skupi. Mam nadzieję, że poprawnie to wyrecytowałem. I kochani, mamy taką obecnie sytuację. Głupi, głupi, głupi. Powiemy sobie o tym, co się stało na bazie archiwalnego materiału. Pierwszy to jest ladacznica na ulicę, a rolnicy na granicę. Po rok temu dokładnie to się działo. Jak skończyli rolnicy? Jakim pogromem rolnictwa skończyła się ta sytuacja z tak zwanym, nie chodzi tylko o zboże. Przypominam, że mleko, nabiał dnia dzisiejszego też tu, do największych w Polsce, między innymi na Podlasiu, spółdzielni mleczarskich, rozkłada nasz rynek, płynie, a spółdzielnie, przypominam, są rolników, wybierzecie w tym udział, tak samo jak tutaj brali rolnicy udział w wzajemnym grabieniu z Ukraińcami Rzeczpospolitej pod względem zboża i nie tylko. Ale pozwólcie, że wrócimy się do tego materiału. To jest materiał właśnie, który opisuje tamte, tamte zdarzenie sprzed roku. Mam już to. I teraz co się dzieje? Co robią rolnicy? Ja nazywam to tak. Ladacznice związkowe, jakieś tam partyjne na ulicę, a rolnicy gdzie? Na granicę, gdzie Pan Bóg przykazał. Tutaj, bo nikt was słuchać nie będzie, ale spokojnie. Protest w Hrubieszowie. Nie znęcam się, koledzy, nad wami. Wy się nad sobą zastanówcie. Głęboka refleksja.
Modlitwa. Może naprawdę mózg rozświeci i się zastanowicie, co się dzieje, jak rzeczywistość wygląda. Bo jeżeli ten materiał do mózgu nie przemówi, to tylko już naprawdę takie o rzeczy, no nie? I teraz jest tak. trzysta Hrubieszów przed Bożym Narodzeniem, trzysta ciągników, kawalkadę sobie zrobili, zablokowali Hrubieszów, miasteczko, tak? A zaraz linia kolejowa i sam miauczy. Zaraz usłyszymy ten miałk. Powtarzam, żal mi kolegi, żal mi was, żal, jeszcze raz powtarzam, no nie? I tam ciągle płynie to zboże. Oni się przejechali po mieście, zadowoleni, opłatek się dzielą i tamtego. Ludzie, co wy za spektakle robicie? Okej, dobrze. I teraz tak przejdę. Kochani, o czym tutaj, o czym mówiłem? Co robili rolnicy? Rolnicy tak, kawalkady na ulicach, wkurzali polskich ludzi, Polaków, ronda, nasze miasta, Chełm, Hrubieszów, tam nie wiadomo co, sobie blokowali, tak? A w tym czasie, jak trzeba, wszystko płynęło. I jeszcze co, najgor- co jest no, nie do zrozumienia, niedopuszczalne. Oni będą pomagać Ukrainie. Oni są za Ukrainą. Niech Polska ginie, a my pomagamy Ukrainie. I zamiast, zamiast doprowadzić do sytuacji takiej, że nic się na granicę ukraińską, żadnej pomocy medycznej, paliwa, militarnej nie przepłynie i wtedy dopiero będą z nami rozmawiać, no to tego jak gdyby nie rozumieli. Jak się skończyło, tak? Rolnikom, to chyba cała Rzeczpospolita o tym dobrze, dobrze wie, jak mamy utracone gospodarstwa, zdezorganizowany rynek. I teraz pozwólcie, że jeszcze drugi materiał. Po prostu nie chcę się klapać tego samego i tak dalej. Ludzie, przecież do was trzeba ciągle mówić to samo. A to nudne <laughs> jest, ja tego nie lubię. Lubię tworzyć. Ale tutaj jest istotne, ważne przesłanie.
Ale teraz szczególnie, a zaraz ruszy prawdziwa ofensywa i będzie prawdziwa jatka, to jesteście w stanie wyobrazić sobie, jakie będą tutaj potrzeby. I to my płacimy. Więc to nie są już żarty. Każdy z was, gdzie ktoś działał, działa, macie znajomych, to jest zadanie dla wszystkich nas. I po prostu obojętnie, X, Y, Z może stawać. My pójdziemy, my pomożemy. Od tego są frontowcy. I tu nie trzeba wielkiej odwagi. Tu trzeba tylko realizmu na to.
To są bardzo ważne rzeczy, bo oni, jeżeli będziemy zorganizowani, nie musimy nawet znaleźć się na tej granicy, nie żadnymi ciągnikami i tak dalej, tylko własnymi osobami. Jeżeli będą wiedzieć, <clears throat> że jest potężne wzburzenie Polaków, autentyczne, a nie tam bieganie, teraz słyszałem, że w sobotę czy w niedzielę jacyś kamraci ich brał i tak dalej, marsze będą sobie po Warszawie maszerować i tak dalej.
Wtedy aktualnie było patrioci,
No fajnie, tylko tu jest problem.
Tak. Dużo takich mamy.
I tu faktycznie można uderzyć, gdzie zaboli. A ich nadzorcy Amerykanie wkurzą się na tych parobasów z Warszawy rządowych i po prostu będą musieli na rzecz społeczeństwa poczynić koncesje i różnego typu rzeczy ukrócić. Skąd ja to wiem, co się dzieje? Ta grabież, i wy też częściowo wiecie. Bo Polacy, przypominam, że to jest taki gatunek człowieka w Europie, Europejczyka, od czasu do czasu znajdzie się taki, który prawdę powie, bo się generalnie boi, no nie?
czy wymierający.
Co się wozi, jak się wozi i tak dalej. No też z drugiej strony, jak to zalewa nasz rynek, mafie różnego typu. Komu wojna, komu krowa dojna. Zajebiste pieniądze robią. Niesamowite.
Jasne, to wystarczy. To wystarczy, to obrazowało. Rok temu wstecz. I nie było to adresowane do żadnych rolników, czy jak teraz dyszących i podlegających pogromowi przewoźników. Tak, pogrom spotkał gospodarczy, ekonomiczny rolników. Taki pogrom, słuszny pogrom spotka was ekonomiczny. Bo żeście przewoźnicy, bo żeście nie dopilnowali własnego interesu. Wtedy był, jeszcze raz powtarzam, to była zupełnie inna sytuacja. W innej sytuacji była Europa, Ukraina, Rzeczpospolita. My jako społeczeństwo. Rok temu wstecz. Rok dodatkowy granicy grabieży, utrwalenia pewnych struktur i pewnych strategii. Wszystko jest strategią, mechanizmem. Stworzyły się takie mechanizmy, że dzisiaj je po prostu rozmontować lub zdemontować będzie arcytrudnie. To było adresowane do wszystkich, do wszystkich, do Polaków, bo granica grabieży jest interesem nas wszystkich, nie tylko tych branż, które dzisiaj dostają. W tym momencie wszyscy Polacy, wszystkie branże, cała gospodarka nasza narodowa jest skazana nie na konkurencję, ale na konfrontację, na wojnę z Ukrainą. A szczególnie w momencie, gdy widzicie, decyzje zapadły, to nie będzie członek Unii Europejskiej, ale dostanie status stowarzyszonego członka. Na peł- nie będąc członkiem, pełnię praw, tak jak dzisiaj ma, w tych dziedzinach, między innymi przewoźników. Oni nie muszą żadnych reguł spełniać na Ukrainie, tak? A rynek dostali. Bez pakietu mobilności tak zwanego, który żyłuje polskich przewoźników i tak dalej. Bo się na tym dzisiaj skupimy. Na przewoźnikach. To jest zadanie narodowe dla nas wszystkich. I teraz krótko do przewoźników.
Czy wy popełniacie takie same błędy jak rolnicy? Ja nie wiem, czy to są błędy, to jest mentalność ludzi. To wynika z mentalności. Ta, taki sam wskaźnik zidiocenia, skundlenia i tchórzostwa. Chyba to najlepiej opisuje. Zresztą wystarczy po sobie popatrzeć, tak? Nie ma żadnego problemu. Z czym więc mamy do czynienia? Wszyscy żeśmy się, wielki, wielka praca Polaków, was przewoźników. A znam te środowiska, stowarzyszenia po kolei i tak dalej. Doszło do tego, że staliśmy się faktycznie największą, my jako Polacy, nasi polscy przewoźnicy, największą flotą w Europie przewoźników. W handlu międzynarodowym pierwszą. Ale oświadczam, że to już było. Staliśmy się bodajże czwartą w ogóle ciężarowym i tak dalej. Wszędzie w czołówce byliśmy. Co nam pozostanie? Długi, leasingi, bieda i niesprzedane samochody. Bo żeby te wasze samochody chcecie dzisiaj już sprzedać, tak? Chcecie. Ceny prawie o połowę spadły. Żeby je można było sprzedać, a kto je kupi? Wschód, bo tam świat się rozwija. To musicie przejechać przez granicę białoruską. <laughs> Na polskich numerach nikt was nie puści. Jasne? Więc doprowadziliśmy dzisiaj do upadku. Ale tu winni są sami przewoźnicy. Pierwsza wasza wina na czym polega? Że jak niszczono Rzeczpospolitą na granicy, okna na świat, gospodarczego okna, nie chodzi o Białoruś, tylko poprzez Białoruś, zapamiętajcie sobie zawsze, okno, wychod na świat Polakom. Rosja, ale Azja. Między innymi ta Mołdawia, do której żeście jeździli, Kazachstan i tak dalej, i dalej. Te różne republiki. Przecież byście tam jeździli. Takie pieniądze żeście zarabiali. Tłukli kasę. Przewozów wschód, zachód, łącznie z chińskimi. Dzisiaj to się skończyło. No ale wy byliście chitre. Ja rozmawiałem z wami. Szczególnie tych, Siedlecuny, Biała Podlaska, tutaj tych, tak, tak, Parczew i tak dalej, cwaniaczków różnych, tutaj podlaskich, no tych to już w ogóle z województwa podlaskiego wy żadnego rozgroszenia nie macie. Ale będziecie na szczęście odpowiadać przed waszymi rodzinami, bankrutując, komornicy. Będziecie musieli patrzeć waszym dzieciom, znajomym w oczy, do czego żeście doprowadzili. I gdy mordowano, niszczono tą granicę z, z Białorusią, Gdy ją zamykano, to tutaj w politykę się bawiono. Nikt z was nie podskakiwał. Znam was dobrze. Znam wasze myślenie, bo wy byli chitre. Wasza chitrość polegała, nie ma problemu. My sobie przez Ukrainę, ja z was znam, wy pamiętacie wasze rozmowy z wami. Przez Ukrainę zrekompensujemy. Oni wiesz, tak myśleli. I zrekompensowaliście sobie. Ukraińcy, osiemset procent, czy wy rozumiecie? Osiem razy. Bo były tak zwane, to sobie ktoś tam, kto się interesuje, pozwolenia przewozowe. To nie jest trudne. Ja wiem, że wielu nie rozumie, o co chodzi. A to sobie doczytajcie. I osiem razy w stosunku do tych pozwoleń, które miały Ukraińcy na rynek, przez Polskę tak zwaną, na rynek zachodni, osiemset procent wzrosło. osiem razy. Oni tyle razy zarobili. A wy zostaliście totalnie, chyba sto sześćdziesiąt tysięcy pozwoleń Polacy mieli, to nie pamiętam. Totalnie wyautowani. Totalnie. I co chitre? Chitry Polak z chitrym Ukraińcem nie da rady. Ukraińcy z chitry. Pamiętajcie o tym. Chitrość wpisana w ich mentalność. Cwaniaczki. A dzisiaj tak samo jak ci rolnicy. No, no jak oni mogli ci rolnicy, tak? Jak mogli opowiadać, że pomagają Ukrainie, wkurzać rolników, Polaków, tak, przepraszam, w miastach, im tam cyrki robić, blokować i tak dalej. No oczywiście politykę sobie robili. No i ostatecznie zrobili. Teraz też nimi tam gdzieś dołączają i tak dalej, gnać. Pamiętacie, to jest granica grabieży. To jest z Ukrainą. Narodowa granica grabieży. To jest granica okna na świat. Czekają nas dwa zadania. Pierwsze zadanie, ale to z mentalności wynika. Patrioci, turbopatrioci i wszyscy kochani Polacy. jedenastego listopada. Machanie chorągiewkami, pypyk, śmiechy, marsze, piękna sprawa, wywieszanie flag. Czasami pod pomniki zajdziecie. I zresztą nie tylko jedenastego listopada. To jest przejaw patriotyzmu. Nie. Przejawem patriotyzmu to jest walka dziś i teraz. Ci z jedenastego listopada, umownie mówiąc, czego od nas oczekują? Nie żebyście łazili na ich groby po ich grobach, tylko żebyście sami byli Polakami. Żebyście wykonali to, za co oni życie oddali. Narodowa granica grabieży, narodowy protest, nie żadni przewoźnicy, rolnicy i tam inni, którzy dzisiaj w dupę dostają w poszczególnych branżach. Miliony Polaków. Tu jest nasz patriotyzm. I nie blokada taka, że wy będziecie przepuszczać, tak jak mówiłem w tym materiale, medykamenty, militarne paliwa. Nie, dokładnie tego się nie przepuszcza. Nic się nie przepuszcza. I te chitre, jak dostaną odpowiednio, dopiero będą rozmawiać.
Te stąd, z Kijowa, z Waszyngtonu i tak dalej. To jest pierwsze zadanie. Drugie zadanie, pozytywne, jeszcze ważniejsze. Jakim prawem tu są zablokowane te przejścia, jakim prawem dzisiaj walczycie z Białorusią? Wy walczycie. Nie wasza władza, czy ten rząd, czy tamten rząd i tak dalej. Tylko Polacy, my jako naród. Dlaczego my walczymy z Białorusią? Zamiast dziękować Bogu, że jest to okno na świat gospodarczy Polsce i Polakom. Wiecie co? Ja rozumiem społeczeństwo. Rozumiem rolników gleboryjów, do których się zaczynam, zaliczam, no, że można tylko się w tym i tak dalej, i nie rozumieć świata. Ale jak wy jesteście w stanie zrozumieć przewoźników, którzy jeździli do Rosji, tak? Którzy znają dobrze, ja rozmawiam z wami, rozmawiałem. I wy wszystko dobrzeście wiedzieli. I żeście cwaniaczki milczeli. Bo tak, wasze firmy dobrze się wiodło. A, bardzo dobrze. Ale się skończyło, informuję. Wypapali w tupik. Wy rozumiecie, ci, którzy jeździli na wschód. To w tupik, którego już nie wyjdziecie. I tchórzostwo te wasze. Te wasze obmierzłe tchórzostwo. A mówię to z bezpośrednich spotkań, wiecie, o kim mówię. I to jest główne zadanie dokładnie dzisiaj narodowe wszystkim Polakom, patriotyzm narodowy, skończyć z tym duractwem. Ta granica Polsce musi być, skoro tutaj nie mamy, to jest wróg gospodarczy. Był, jest i pozostanie. A szczególnie w kontaktach z Unią Europejską. I to, to nie jest wina Ukrainy. To jest wina naturalnej konstrukcji. Jeśli ktoś rozumie, o co chodzi. Ją można poprawić, ale jej nie można zmienić. Natomiast tutaj trzeba pro... <laughs> Wy myślicie, to tak Białoruś już czeka na was, co? No trzeba, trzeba będzie nie to, że poprosić, być wiarygodnym. Bo nikt takim przeniewiercom jak my już nie zaufa następny raz. Duże zadania i to jest nasze najważniejsze. I teraz tak, nawet ci przewoźnicy. To wy co? Czekaliście. Czas wyborczy nie był dla was. Wy zrozumieli, że was w styczniu, w lutym nie będzie już, tak? Dopiero teraz. Macie to do zrozumienia. No tak, szkoda. Były wybory, byli odpowiedni ludzie. Trzeba było umieć walczyć, a można było wszystko załatwić i ścisnąć. Naprawdę, tylko w ten sposób twardy. <laughs> Tam jeden z nich mówi tak, no jak pozwolą nam, to będziemy stać, protestować, jak nie pozwolą, bo tam policja ich zganiała. Tak, tak, zobaczcie. No jeśli wy macie taką walkę, to wy z prawdziwymi, naprawdę, mającymi charakter Ukraińcami nigdy nie wygracie. Wygrywa zawsze mądrzejszy, silniejszy. A na takich nie, nie pokazujecie, nie wskazujecie, że takowymi jesteście.
Teraz tak. A co oni robili, ci przewoźnicy? Pamiętacie ostatni dzień kampanii z Bosakiem sobie? Oni, oni, kierowcy tak zwani, jeżdżą. No i dobrze, zaufali mocno ruchowi narodowemu. A ich wy... Tak, ruch, rucha. Dobrze robi ruch narodowy. Ostro was wydymał, tak? No to wasz dzisiaj Krzysiu Bosak, który z wami jeździł, jest wicemarszałkiem. Co mu funkcja dzisiaj nie pozwala, tak? Gdzie on jest? Natychmiast, z powrotem i tu ma stać. Właśnie swoim urzędem wicemarszałka. Mam nadzieję, że go zmobilizujecie. Winien wam to. Ale nie chodzi tylko o to. Zresztą oni, wiecie, stół wywracali, a stoliczek sobie zobaczcie pod tym stołem. Zrobili własny do gry. Grają, grają i też odpadki sobie. Konfederacja. A, fajna, mówiłem wam. Oj, barachło to jest barachło. No dobra. Dzisiaj wybrani są nowi parlamentarzyści. Nieważne skąd. Ludzie kochani. Czy rolnicy, przewoźnicy, przemysł farmaceutyczny. Nie wiem, czy on tam cierpi, ale sporo naszych firm i tak dalej. Różne są inne branże, które cierpią, za którą my wszyscy. Każdy z nas na kogoś głosował. siedemdziesiąt pięć procent Polaków zagłosowało. Wśród przewoźników na każdego żeście głosowali. A szczególnie przewoźnicy, no tutaj wiadomo, że to bardziej z tych terenów wschodnich, ale także z Polski centralnej. Ale to powinno dotyczyć każdego przewoźnika, bo jeżeli ci wyeliminowani są, to ruszą na rynek wewnętrzny. Wiecie wy o tym, tak? I co się dzieje, tak? I są kłopoty wszystkim. Więc praktycznie każdy parlamentarzysta wybrany jest wasz. I idziecie dzisiaj w konkretnej sprawie. Bo polityk, poseł jest od tego, żeby oni po prostu tutaj byli. I zrozumieli, co się dzieje i mają zająć określoną postawę. Ukraina i Białoruś szczególnie. Jeszcze raz, bo to jest pozytywny scenariusz tego okna gospodarczego na świat Polski i Polaków, polskiej gospodarki. I bezwarunkowo macie, macie obowiązek, ale żeby to zrobić, to trzeba być wiarygodnym. Trzeba być konsekwentnym, wiedzącym, czego się chce. Ja rozumiem, że chcecie jeszcze obrywać, padać na kolana, być niszczeni. No ale wy później powiecie, że wy już nie macie o co walczyć. Wasza taka mentalność. Zresztą my w Polsce to niejednokrotnie na przestrzeni dziejów żeśmy przerabiali. Dopóki są siły i możliwości, nie opowiadajcie mi, że jakiś przewoźnik, on nie ma czasu. A kto ma czas? No wiecie, to już tak jak rolnicy, dwadzieścia cztery gdzieś pojechał godzin, czy tam czterdzieści osiem i on, czy on tyle dał? Człowieku, dni daj, miesięcy, dwadzieścia cztery minimum. Walka kosztuje. Nic nie przychodzi za darmo.
Bardzo konkretna strategia. Z konkretnymi ludźmi. Z waszej strony determinacja. My jesteśmy zawsze otwarci. Konkretna strategia. Twarda. Gdzie są konkretni ludzie. Gdzie determinacja, mądrość. Bo skończycie jak ci, co na początku mówiłem. Gdzie Maciej kurkiem na kościele zwany. Powiedział, głupi, głupi. A to to powiązane jak bydło leżało, tak? Niczym to się nie różni. Więc uważam, że chyba wszystko przekazane, te winnickie bosaki poruszone jak trzeba, do roboty. Winnickiego odkurzyć, bo on jest winien. Wy jako Konfederacja szczególnie. Szczególnie wy jako Konfederacja, Ruch Narodowy. Wy byliście za zamykaniem granic. Wam nie na, nigdy interes narodowy nie leżał. Byliście przeciwko jemu. A dzisiaj trzeba zapłacić. I zobaczcie, jak wy wszyscy jesteście robieni, tak? No ale czas skończyć. Czas obudzić się z tego letargu. I polski patriotyzm, żeby on był autentycznie polskim, przełożyć. Żeby ci, których wy próbujecie czcić, nie wstydzili się was, nie brzydzili się. Bo takimi waszymi zachowaniami brzydzą się. Ja bym sobie nie życzył, żeby ludzie, którzy w ten sposób postępują, gdy już ktoś umarł, ktoś zginął i nie ma prawa już głosu, nie ma możliwości, żebyście jeszcze łezki ronili i opowiadali o ich bohaterstwie, bo to jest niegodne. Mam nadzieję, że się rozumiemy.